Tam był taki grubas, który mówił, że polskich żubrów to on tak nienawidzi, żeby je powybijał jeden do jednego z zimną krwią. Mówił, że WOŚP tak nie cierpi, że to są złodzieje i że kobiet jeszcze mówi. On mówił, że kobiet nie szanuje i nie powinny mieć żadnych praw. Nie idźcie do niego, to jest bardzo zła osoba, nie polecam wam, najgorsze doświadczenie w moim życiu. Stary, ale co ty w ogóle gadasz? On jest głupi, bardzo głupi, nie, nie, nie lubię go.
Co? Ja się znowu na podłodze budzę? Czemu? Zapalę światło, bo zbytnio nie widzę, co tu jest dookoła mnie.
Dobra, wyjdę z tego pomieszczenia, bo nic tu po mnie. O, jakiś koleś. Tup, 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 tup. <laughs> Przegryw. Witaj w Buckshot Roulette. Nazywam się Krupier, bo za krupier kocham i cierpię katusze. Ostatnie zdanie nie ma sensu chyba. Słuszna uwaga, ale ogólnie ta gra zbytnio nie ma sensu. Będziesz grał po prostu ze mną w rosyjską ruletkę. Strzelbą. Dobra, przekonałeś mnie. Dobra, to weź sobie tutaj ten ustaw nazwę, w sensie no jak się ten nazywasz. Ej, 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 kasuj to. Spokojnie, to są te takie chińskie ciasteczka. To nic złego. Zaczniemy zaraz pierwszą rundę. Zasady są proste. Jeden nabój pełny, dwa ślepaki. Jeśli strzelisz w siebie pustakiem, to możesz wykonać kolejny strzał, a jeśli strzelisz pustakiem we mnie, wtedy jest moja runda. Łatwe, co nie? Jeśli wygrasz, dostaniesz dużo pieniędzy, a jeśli przegrasz, to twoja dusza... Uff, nie chcesz wiedzieć, co się stanie z twoją duszą. A wygrał ktoś kiedyś? Nigdy. Jestem najlepszy. Szacun. Dobra, czyli jeśli strzelę sobie w głowę, to mam większą szansę na wygraną, bo jest chyba więcej pustaków. Chyba rozumiem już zasady. W sumie to był taki paradoks z drzwiami i jak pierwsza odpada, to jest 66, 6, co się śmiejesz? Tam sobie tam mówiłem, coś 66 na wygraną, to jak zmienię drzwi, nie wiem, czy to ma sens, ale chyba wygram. Chyba zapomniałem zrobić wstęp. No to mniej więcej film miał powstać już w jakimś marcu, ale trochę mi się nie chciało pisać scenariuszu. Był pisany trochę na odwal, dlatego go usunąłem i wszystko piszę teraz od nowa. I gdyby nie niektóre wydarzenia, to pewnie film powstałby wcześniej. Z plusów to, że obecny scenariusz w porównaniu do wcześniejszego jest pisany na podstawie gameplaya, więc na pewno będzie bardziej realistyczny. I ogólnie czuję się trochę oszukany, bo no najpierw tej gry nie było na Steamie, więc musiałem to kupić na jakiejś platformie z kupy i teraz na tej platformie nie dają już nowych wersji, więc musiałem kupić tą grę dwa razy, tym razem na Steamie i weźcie to jakoś docencie, bo mnie ten trochę oszukali, więc proszę o docenienie tego i jeśli czyjś content opiera się na robieniu shortów z filmami innych, to nie mam problemu, możecie wstawiać.
shorty z tego filmu, ale oznaczcie oryginał chociaż. O suby nie proszę, chyba że serio wam się podoba ten film, to wtedy zachęcam. Proszę o komentarze, może być hejt, ale taki sensowny w stylu popracuj trochę nad tym lub nad tym, a nie taki, że mam głos jak klaun po kastracji. Jak już skończyłeś, to weź strzelaj. A ja nie wiem, jakie są naboje nawet. Było trzeba patrzeć. Stul pysk, łapigrochu, gdyby w ustawie o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych uwzględniono też fast foody, to widziałbyś swoją szczerbatą mordę za każdym razem, gdy jesz obiad. Że co? Weź stary, wyluzuj czy coś. No, że jesteś gruby i nikt cię nie lubi. I co? Jeśli nie jesteś taki zabawowy, gdybyś patrzył uważniej na naboje, może byś nie przegrał. Jakieś ostatnie słowo? Przez pierwsze 20 stron Zbrodni i Kary wciąż myślałem, że Dostojewski robi kontynuację mitu o Ikarze. Jeny, Julek! Zasady są takie same, ale teraz masz dodatkowe przedmioty, wyciągnij je z tego pudełka. Może jakiś dzień dobry albo guten Morgen. Myślałem, że nie żyjesz. Mhm. No jak mówiłem, piwem pomijasz jeden nabój, a papierosy dają ci dodatkowe życie. Dobra, chyba opłaca się teraz wywalić jeden nabój. Om, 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 om. Strzelę sobie w głowę. Co to? Ja z moimi kolegami. Jo! Też jestem ich fanem. Byłem ostatnio na ich koncercie. Masz zdjęcie z tym łysym, co śpiewa? Masz na myśli Rojka? No. Wiesz, że ich zespół się tak troszkę rozsypał, bo on odszedł, co nie? W sensie tak jak z Nirwaną. Om, om. Nie wiem, czy wywalenie naboju pomoże, ale chociaż napiję się piwa. Om, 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 om. Skoro były dwa naboje i dwa pustaki i wypadł jeden pustak, to jest większa szansa na pełen, więc strzelam w ciebie. Jakim cudem w ogóle sprzedają ci piwo, skoro wyglądasz na 14 lat? Chyba po prostu dobrze udaję pewność siebie. Ej, a ja myślałem, że ona w końcu mi odpisze. Om, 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 om. Widzę, że zrozumiałeś zasady. Wstawaj, wstawaj, pobudeczka. Czemu co chwilę się dezorientujesz? No jakbyś mnie słuchał podczas mojej przemowy zamiast się gapić jak debil, to byś wiedział, że scenariusz jest pisany na podstawie gameplayu, a po prostu jestem debilem i zbytnio nie przyłożyłem do niego uwagi. Czy możesz przestać co 2 minuty robić dygresję, łamiąc to czwartą ścianę, bo ciężko jest się wczuć w fabułę. Jak on tu wlazł? Kim ty w ogóle jesteś? Ale w sumie masz rację, akcja się rozkręca, więc nie będę tego psuć. Weź go zabierz stąd.
Wajdę stąd sam. To, że ten debil nie narysował mi nóg, nie znaczy, że ich nie mam.
A co robią w sensie no kajdanki? No jak mnie nimi przykujesz, to będę zablokowany na jedną rundę. A lupa, bo chyba zapomniałem powiedzieć, pokazuje, jaki jest następny nabój załadowany. Kumalski? Słuchaj, kurier, zaraz użyję kajdanek, to cię będę ten zakuwał. Mogłem się jeszcze podleczyć w tej rundzie. Było trzeba się podleczyć, ewidentnie. Teraz powiesz, ale interesujące. Ale interesujące. Ha! Jakbyś nie załapał, to było nawiązanie do JoJo. Dobry w to jestem, co nie? Brzmisz teraz jak Jim Selle, śmiejący się, że wyciskają więcej niż osoby, które nie poświęcają całego życia na siłownię i mają na przykład też inne zainteresowania lub kochającą dziewczynę czy coś. Łomp, łomp, łomp. W sumie to mogłem uważać na to, co się dzieje w tej grze, bo trochę znowu mnie odkleiło. Dobra, nie ma tragedii, bo mam jeszcze jeden strzał dla Krupnika. A, no to jednak nie mam. Znowu kajdanki, lupa. W sumie jak życie daje ci pod nogi, rzuca kłodę, to zrobię sobie z nich lemoniadę, więc robię combo. No weź pomóż, no. Przysuń mi, pliska. Spoczy. Skoro mówimy już o pomaganiu, to nie mogę zapomnieć o wtyczce. Nóż jak coś widzowie robi podwójny damage, bo chyba nie mówiłem. Odwróć się przodem, bo dostaniesz strzał na plecy. Say that again? Weź się go pozbądź. Dobra, strzelam. Koniec Buckshot Roulette. Czekaj, powiesz więcej coś na ten temat? Nie, ponieważ zupełnie nie mam zielonego pojęcia, o czym mówię. Weź czasami pomyśl, zanim coś powiesz. Ja też czasami jestem w szoku, co może wypaść z moich ust. Jak powinno się najpierw myśleć, a potem mówić, to ja najpierw mówię, a potem mówię. I mam wywalone na to, jak poczują się inni. Jak ja nie lubię takich ludzi. No ja też.
No ja też.
A, bo ja mam jeszcze jeden strzał, to se strzelę jeszcze raz. Aha, dobra, moja kolej. Om, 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 om. Ale bym coś zjadł. A, ja mam jeszcze jeden strzał dla siebie. To strzelę w siebie, bo lepiej jest strzelić w siebie, niż trafić w przeciwnika, ale spudłować. Ale jestem słaby w tą grę. No mówiłem, że jestem w to dobry. Jedyne, co mnie może teraz uratować, to szlugi. Jestem usmażony. Przynajmniej nie umrę na trzeźwo. Orety, szykuje się niezła strzelanina i nie, nie dokończę tego żartu. Skończ gadać i strzelaj. Szczać mi się chce. Czekaj, co? Strasznie dużo tego piwa zero wypiłem, aż chce mi się siku.
Jak to zero? Całe piwo zero, jakie miałem, dałem moim dzieciom, aby mogły pić w szkole na lekcji, bo jest to w 100% zgodne z prawem. To co ja piłem? Przecież masz napisane nawet na puszce. Imperator 12%. W takim razie się chyba lekko przejdę. 5 razy później. Siema. Ej, tu nie wolno chodzić.
Dopiero co tu zmywałem.
Stul pysk, grubasie, i zakładaj kajdanki. Ale który z was jest prawdziwy? Ej, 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 ja tu tylko sprzątam. Stary, on nawet nie skopiował mojego wyglądu, ani nic. Jestem od niego brzydszy, a on nawet nie ma twarzy, bo temu debilowi się nie chciało nas narysować porządnie. Ej, nie obrażaj animatora. Wiesz, co on potrafi? Nie myć się przez tydzień. Dobra, to na stówę jesteś zmiennokształtnym. Pokażcie jakiś gest. Dobra, to ty. No i jeszcze raz. Idę spanko. Pobudeczka, wakey wakey. Yo, ale się animacja teraz polepszyła. Pewnie dlatego, że jest to jego pierwszy film i dosłownie widać z każdą sceną poprawienie jakości. Wcześniej było brzydko i niestarannie. No, dokładnie. A po licznych staraniach już nie jest niestarannie. W końcu dotarliśmy do ostatecznego starcia. Żadnych defibrylatorów, żadnych transfuzji krwi. Teraz ja i ty tańczymy na krawędzi życia i śmierci. Mocny tekst, co nie? Wiecie, że jest to oryginalny tekst z gry przetłumaczony na polski? Bardzo ciężko pisze się dialogi na podstawie gry, w której mówi tylko jedna postać. I to tylko raz na jakieś 3 minuty. Wyciągnij 4 przedmioty. O, 4 przedmioty to całkiem sporo. Piwo, papierosy, piwo, papierosy. Znasz już zasady. Dobrze, to wywalmy sobie nabój. Om, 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 om. Ale ładna ta strzelba. Więc w sumie strzelę w ciebie. Chyba polubiłem tę grę. Ciekawe, czy jego matka też tyle paliła, jak była z nim w ciąży. To nie dlatego jestem taki brzydki. Ała! Jak skończyłeś się już popisywać, to weź strzelaj. No i klasycznie nie pamiętam, jakie są naboje. Masz tu, załóż te kajdanki. O, czerwony. No jeszcze se noża użyję, bo będę strzelał do ciebie. Strzelę ci w ryj. Spokojnie. Kalma. Wypiję piwo, no bo lubię piwo. Om, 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 om. Chyba jeszcze muszę w ciebie strzelić. Om, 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 om. Przynajmniej lupy nie ma. Mam coś lepszego. No to przegrywam. Możesz poczekać i nie używać przedmiotów specjalnych, kiedy nie ma twojej rundy? Czekam, aż przejdziesz do przedramion.
Zanim stałem się łysy, byłem rudy, a nie niebieskowłosy. Giaty giatami, ale właśnie przegrywam tą grę. Jak? Rozumiesz już, na czym polega ta gra? Boisz się? Czujesz, że zaraz umrzesz? Super, nie? Wiesz, mimo że może tak to wyglądać, to grając w tą grę z tobą i po długim zgonie w tym wypełnionym zasranymi pisuarami kiblu, doszedłem do wniosku, że bardziej przeraża mnie fakt, że czuję się bardziej żywy będąc w teorii półmartwym niż tak na co dzień normalnie. Trochę dziwne, że zorientowałem się, że marnuję swoje życie dopiero wtedy, gdy zacząłem grać w jakąś bezsensowną ruletkę z typem, co wygląda jakby gry z parapety. Głębokie jak iceberg lora tej gry. Może jeszcze jesteś pijany czy coś? No to podepnij mi w takim razie kroplówkę, to nie będę. Nie, nie, nie. Widziałeś przed chwilą. Właśnie odłączyły się ten, no sprzęcik się odłączył. O, no to żyję. Ile piwa. Dobra, załóż te kajdanki. Pustak, okej. Piwa, jak i nieśmiesznych o nim żartów nigdy za wiele. Om, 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 om. A, no to strzelę w ciebie jeszcze raz, bo co mam do stracenia? A to pech. Om, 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 om. No to w takim razie mam do stracenia całą grę. Pobudka, już wyciągnąłem za ciebie przedmioty, kiedy spałeś, bo strasznie długo się to animuje. W takim razie się trochę podleczę. Om, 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 om. I tak się właśnie wygrywa tę grę. Patrząc na nasze przedmioty, to jeśli nie wygram tej rundy, to raczej już nie wygram gry. Jesteś gotowy? Gotowy jak słońce. Nie, czekaj, mówiłeś wcześniej, że nikt nigdy nie przeszedł twojej gry. Co się stanie, jak wygram? Ja umrę, a ty dostaniesz forsę. Nie tego chciałeś? A tu nie ma jakiegoś remisu? Nie potrzebuję remisu. Chcę umrzeć, robiąc to, co kocham. Bawiąc się z nieletnimi w swojej piwnicy?
No nie!
Pijąc piwo i paląc papierosy. Uprawiając hazard. Z nieletnimi. Ale ja nie chcę cię zabijać. Jak nadal będziesz sztucznie nabijać czas ekranowy, to już prędzej od ciebie zabije mnie rak płuc lub wątroby. W takim razie dzięki za grę. Cieszę się, że mogłem z tobą zagrać. Oto twoja nagroda. Wow, ile forsy. Mogę sobie za to kupić jakąś drogą rzecz. Lub dużo jakichś tanich rzeczy. Odwiozę cię do domu. Dobra, to jak wymarzysz mi pamięć, to możemy już jechać. Jak to wymazać ci pamięć? O czym ty, stary, mówisz? No jak w filmach, żebym nie powiedział, co tu się wydarzyło, ani nic. Ani ogólnie, żebym nie miał jakiejś traumy do końca życia czy coś. Nie mam takiej maszyny, ani nic w tym rodzaju, więc nie wymarzę ci pamięci. A poza tym to nie miałoby sensu, bo nie wiedziałbyś, skąd masz nagle 1 000 000 złotych. No fajnie, fajnie, ale po pierwsze nie słuchałem, a po drugie mam to w dupie. Ej, ale nie tak niemiło. Usuń. Kasuj to z internetu. Nie. Wymaż albo nagram o tym film na YouTube i powiem wszystkim. Rozumiesz? Wszystkim. Dobra, zamknij pysk.
O, widzę, że już wstałeś. No wstałem. Masz tu jakieś 200 tysięcy nieokreślonej waluty, bo tyle wyszło po odliczeniu wszystkich podatków i jeszcze kupiłem nam po kebabie. O, miło z twojej strony. Proszę bardzo, a teraz idź, bo jesteśmy już pod twoim domem. I nie bierz tego do siebie, że no wiesz no. Nie no, luz. Trzymaj się, miło było, ale akurat w tym przypadku mam nadzieję, że się już nigdy nie spotkamy. Oby. Ej, nie wymazałeś mi pamięci. Wszystko pamiętam. Powiem wszystkim. Powiem wszystkim moim dwóm znajomym. Dzięki za oglądanie. Piszcie, co mogę zmienić, bo wasza opinia jest dla mnie najważniejsza. Jest to mój pierwszy film, więc będę się starał uczyć na błędach. Jeśli mógłbym coś dodać, bo w sumie mogę, bo to jest mój film, no to przepraszam, jeśli to oglądasz. Oraz życzę wszystkim wesołych świąt. Dobrze mi poszło udawanie, że jestem martwy? Gdybym nie nadał takiego klimatu, że on będzie tym pierwszym. Wiesz, wybrańcem, który wygra tą naszą grę, nasz stream nie przyciągnąłby w ogóle tylu fanów. No dobrze udajesz. Tak jak za każdym razem. Śmieszne jest to, że w tej transmisji zarobiliśmy 5 razy tyle, co on wygrał. Racja, w sumie trochę mało mu daliśmy za tą jego wygraną. Myślisz, że tu wróci?